Kochani, blisko 4 lata spotykamy się w różnych miejscach, protestując, mówiąc o rzeczach najważniejszych. Ale dzisiaj wysłuchaliśmy to, co słyszeliśmy przez lata. Zjednoczona opozycja, musicie być razem. Jesteśmy razem!
Brawo!
Są z nami posłowie, samorządowcy, prezydenci miast, marszałkowie, ale są z nami też szczególni goście. Jest z nami Donald Tusk, przewodniczący Rady Europejskiej. Są z nami prezydenci Aleksander Kwaśniewski i Bronisław Komorowski. I dzisiaj, tak jak wtedy, od grudnia 2015 roku pod Trybunałem Konstytucyjnym, później pod sądami w całej Polsce, w Warszawie, Poznaniu, Jeleniej Górze, także w Sierpcu, we wszystkich miejscach. Byliśmy tam. Byliśmy i wspieraliśmy czarne parasolki. Pamiętamy o tym proteście. I dzisiaj pozdrawiamy. Jesteśmy także z tymi. Jesteśmy także z tymi, którzy protestowali przez te lata. Ze strajkującymi nauczycielami, z lekarzami i pielęgniarkami, z osobami z niepełnosprawnościami. Jesteśmy z wami! Bo my, Zjednoczona Opozycja, a dzisiaj KoalicjaEuropejska, jesteśmy razem dlatego, że nie możemy i nie chcemy Polski dzielić. Chcemy wspólnoty, chcemy współpracy. Nie chcemy dzielić Polski na bogatszych i biedniejszych, na tych, którzy mieszkają w miastach czy we wsi, na tych, którzy są wierzący i niewierzący. Nie będziemy Polski dzielić, bo Polska jest jedna. I zawsze, tak jak byliśmy, jesteśmy po właściwej stronie. Zawsze będziemy po stronie konstytucji i praworządności. Zawsze przeciwko bezprawiu. Zawsze. Będziemy za tym, żeby Polska była dla wszystkich Polaków, a nie tylko dla partyjnej kasty, jak jest dzisiaj.
Będziemy zawsze za Polską, silną Polską w Unii Europejskiej, w silnej Unii Europejskiej. To jest nasz cel i to uczynimy. I będziemy zawsze po stronie krzywdzonych dzieci, a nie po stronie ich oprawców i przestępców, którzy ich kryją. Zawsze! Kochani, to wy jesteście bohaterami tych 4 lat. To my wam się nisko kłaniamy dzisiaj. Mówiąc, to jest wielkie zwycięstwo, ale jest ostatnia prosta. Jest ostatni tydzień do wyborów. Musimy być razem 26 maja przy urnach wyborczych. Wtedy zwyciężymy. Razem, wspólnie. Wolna Polska w wolnej, silnej Europie.